Siema! Ja jestem Koza, to jest kanał Koza Stream, a to jest kolejny odcinek kariery AS Monaco, która mam nadzieję, że wam się podoba. Czy wam się podoba? Nie wiem, bo nagrywam to wszystko do przodu. Ja wiem, że mi się podoba, a zwykle kiedy mi się kariera podoba, to i wy macie pozytywne odczucia, bo kiedy widzicie, że się dobrze bawię, to sami się wciągacie i też dobrze się bawicie, więc nie pozostaje mi nic innego, tylko mieć nadzieję, że tak samo jest w tym przypadku. Teraz zabawa się trochę kończy, o tyle, że czeka nas troszeczkę maraton. Gramy z Olympikiem Lyon, gramy potem z Bordeaux, a potem gramy z Guingamp. Na szczęście potem jest bardzo dużo wolnego czasu, otwiera się okno transferowe, więc ogólnie żyć nie umierać. No ale na początku trzeba się pomęczyć. Na mecz z Lyonem wychodzimy składem rezerw, znaczy wychodzimy składem najmocniejszym, bo jest to mecz wyjazdowy. Tu jeszcze wskoczy sobie Naldo. Na mecz z Bordeaux zaczniemy się zastanawiać nad swoim życiem i nad tym, jak to wszystko poukładać. No ale na razie zobaczmy, jak będzie to wyglądało. Olympique Lyon kontra Monaco. Przypominam, że to jest Lyon bardzo osłabiony, bo bez Nabila Fekira, bez Ndombele, więc troszeczkę mniejsza siła rażenia tego zespołu. Co ciekawe, bez tego Dembele, którego ja chciałem kupić. Czy Dembele się nazywa ten zawodnik? Już nie pamiętam. Ale mają Terriera, który strzela nam gola, ale my mamy Lopeza, który strzela im gola. No i teraz, no, myśleliście, że będzie tak łatwo, że tacy hardzi jesteście? To chodźcie, chodźcie na kolejnego. No, wy strzelacie, ja strzelam. No co wy na to? He, he, he. No. No i już nie zdążyliśmy im strzelić, przegrywamy 2-1 w Lyonie. No takie życie, słuchajcie. No co zrobić? No czas przygotować się do meczu z Bordeaux, ale najpierw... Wiem, że irytowała was ilość reklam na tym kanale, ale dziś jest ich zdecydowanie mniej. Dzięki temu, że partnerem dzisiejszego odcinka jest footballteam.pl, darmowa gra przeglądarkowa, w której każdego dnia czeka na ciebie potężna dawka piłkarskich emocji. W footballteam.pl założysz własny klub złożony z prawdziwych graczy, ale przede wszystkim samemu wcielisz się w swojego piłkarza, którego możesz trenować i udoskonalać, żeby zdobywać kolejne trofea. Przydać do tego mogą się na przykład przedmioty, które wypadają z paczek, a to zawsze jest fajna zabawa. Rejestrując się z linku, który znajdziesz w opisie, nie tylko wspierasz mój kanał, za co oczywiście bardzo dziękuję, ale przede wszystkim zdobywasz 200 punktów energii na start. Życzę więc powodzenia, jak najlepszego rozwoju zawodnika, no i dotarcia na sam szczyt Ligi Mistrzów. A teraz wracamy do odcinka. Tak więc zobaczmy, jak będzie wyglądało to spotkanie i też warto spojrzeć na kontrakty zawodników. I muszę przyznać, że no mamy tutaj zawodnika, który nie ukrywam, że jest troszkę moim wyrzutem sumienia. A mianowicie Nacho Monreala, którego ściągnęliśmy do tego klubu.
Jeżeli ktoś go będzie chciał, to niech go weźmie. Powiem tak. Jeżeli nikt go nie będzie chciał, to my go sobie sprzedamy. Tak zrobimy raczej. No, żałuję, żałuję, żałuję. To jest gracz, którego powinienem mieć w jego miejsce. No tutaj popełniłem błąd, słuchajcie, no tak się zdarza. Moise Kean, jemu kończy się kontrakt, on się u nas samemu rozwija jakby. On jest dobry, bo tutaj nie mielibyśmy wystarczającej liczby tych napastników jeszcze rozwiniętych do tego poziomu. My i tak go nie rozwijamy, więc uważam, że to jest naprawdę spoko opcja. Płaca 16 200, ona się dzieli na 2, więc tutaj jestem naprawdę zadowolony z tego transferu. Dalej, tak, mamy tego Silvę i mamy tego gościa. Ale on jest wypożyczony do nas, a ja go trenuję. Jakim ja jestem idiotą. Jakim ja naprawdę czasami jestem głupcem, to się w głowie nie mieści. Więc zaraz będziemy musieli to zmienić, ale na początku gramy z Bordeaux. Tutaj podejdziemy do tego spotkania oczywiście składem bardziej rezerwowym. Dajmy sobie tutaj Konate. W środku pola niech wystąpi ten ziomeczek. Dalej Dolberg. Dolberg może grać akurat, niech Dolberg gra. Wiem, że mamy tego Sille i tak dalej, że oni mogliby występować, ale sami rozumiecie, że ja jednak no, chcę dawać czas temu Dolbergowi, bo dla niego to też jest rozwój, że on też jest jednak tym zawodnikiem, nie mogę powiedzieć, że rezerwowym, bo występuje w mniej więcej takiej samej liczbie spotkań jak Jovetic, no ale chyba sami rozumiecie, że jakby fajnie, żeby on się rozstrzeliwał i żeby zdobywał to doświadczenie. Czy jest tu jeszcze ktoś, kogo chciałbym rzucić do podstawy, znaczy na ławkę, zamiast Chadliego, ty, bo Chadli to tam nie chcę go w tym klubie. Okej, dobra, tak to wygląda, słuchajcie, mam wrażenie, że jest całkiem spoko. Czy uda nam się tym wygrać z Bordeaux? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Zobaczmy, słuchajcie, gramy u siebie, więc fajnie by było, żeby te trybuny nam troszeczkę pomogły. Jest to, z tego co mi się wydaje, pojedyncze spotkanie, a nie dwumecz. To co ważne, nie ryzykujemy kontuzją w zasadzie żadnego podstawowego zawodnika. Strzela nam Augustin, ale może uda nam się jeszcze przed tym jakoś wybronić. Poczekajmy chwilę. Słuchajcie, jeszcze cała druga połowa jest dla nas. Godzina meczu za nami, panowie, jeszcze 30 minut. No ale z tego już nic nie będzie. Dublecik załadowany nam przez jednego zawodnika. Ale no co zrobić, słuchajcie, no takie mecze będą się zdarzały. Ja do tego, jak widzicie, podchodzę bardziej tak szkoleniowo wszystkiego i bardzo na spokojnie. Nie, że nie ma presji, ale dla nas ważne jest to, żeby w tym sezonie awansować do Ligi Mistrzów.
I tyle. To jest dla nas cel w tym sezonie, prawda? Zresztą, wiecie co? Jeszcze tego nie robiliśmy. Zróbmy jedną rzecz, która wydaje się być dosyć ciekawa. A mianowicie zróbmy coś, czego nigdy nie robię. Jakie są cele? Rozwój młodzieży. Wypracuj 3 miliony zysku ze sprzedaży juniorów w ciągu 2 sezonów. Do tego się może bardzo przydać ten młody bramkarz, którego jeżeli by nawet nie zostawał, to się przyda. 50 milionów ze sprzedaży koszulek, ale to jest malutko. Zakwalifikuj się do Ligi Mistrzów, spoko. I jaki jest sukces krajowy? No to 1/8 Cop National. A czyli są dwa puchary, tak mi się wydaje. Utrzymaj wzrost wynagrodzeń poniżej 15%. No to na razie nie jest źle. Aktualny wzrost to jest 3%. Okej, czyli nieświadomie wykonuje te cele, no ale one są takie, że jak się dobrze prowadzi klub, to raczej się nie zahaczy mimochodem. Z Guingamp wygrywamy 3-1, hat-trick Joveticza. Więc naprawdę ten nasz duet napastników radzi sobie w tym momencie fenomentalnie. Tak, fenomentalnie sobie radzą. Fenomentalnie. Fantastycznie. Dobra, to co ważne, słuchajcie, przede wszystkim ty gościu, nara, ja nie wiedziałem, że ty jesteś tutaj pasożycie wypożyczony, nam podżerasz możliwości rozwojowe. Tutaj wrzucamy na razie tego bramkarzyka i zobaczymy, jak on będzie się po prostu rozwijał. Tego gościa już wyrzucamy, bo osiągnął to, czego od niego wymagamy, więc w to miejsce wskoczy sobie teraz środkowy obrońca może? Tak, podciągnijmy sobie tego gościa, żebyśmy mieli w zanadrzu tego, nazwijmy to złotego obrońcę. Wydaje mi się, że to będzie przydatne. I wiecie co, dokupmy sobie, nie wiem ile to daje nigdy, ale dokupmy sobie trening intensywny w karierze menadżera. Nie wiem o ile to ma podnieść im te oceny ogólne, ale miejmy nadzieję, że jakoś pozytywnie wpłynie na tych zawodników, tak więc symulujemy całość. I chłopaki coś tam się porozwijali, no nie można powiedzieć, że nie. Więc mam nadzieję, że ładnie to wszystko będzie szło do góry. No naprawdę powiem szczerze, już mówiłem to w jednym z odcinków, że jak zacząłem grać tą karierę, to byłem troszeczkę przerażony. Myślę, że to po mnie było widać, że ja nie wiedziałem, w co ręce włożyć. I myślę, że wiele osób po pierwszym odcinku mogło pomyśleć, że coś tutaj jest nie halo. Ale teraz, jak ja już wiem, co, jakby już wiem, w którym kierunku iść, to jest zdecydowanie lepiej. Naprawdę teraz czuję dużo większą pewność. Czekajcie, biuro, bo ja tak kliknąłem w ten raport, ale go nie przeczytałem. Okej, to będzie dobry typ. Zobaczcie, 92, wzrasta mu potencjał, bo był 90. To mi się podoba. To mi się naprawdę bardzo podoba. Myślę, że niedługo go weźmiemy do podstawy i on będzie grał za jakiś czas jako nasz rezerwowy golkiper po prostu. Dobra, dostajemy ofertę wypożyczenia, no na pewno, na pewno Newcastle, to jest moje ogromne marzenie. Dostępny raport o juniorach, okej, zobaczmy więc jak to wygląda. No panowie, konkurencja w klubie teraz, jeśli chodzi o pozycję bramkarza, jest duża, więc tutaj się musicie postarać, a jak na razie to się tak chłopki nie staracie. 120 za mało, słuchajcie, za mało, 90 za mało, no jakby czekamy na takich gości jak tamten typek, bo on jest na poziomie tego Mansi, którego mieliśmy w poprzedniej karierze. To jest ten poziom, co bracia Moretti. Cały czas tęsknię, słuchajcie, cały czas tęsknię za braćmi Moretti. Okej, to mamy zrobione. Vallejo jest obiektem zainteresowania klubu PSG, który daje za niego 13 milionów. Nie ukrywam, nie, że mnie to boli, ale troszkę żałuję, bo Vallejo jest zawodnikiem, którego ja bym tutaj chętnie widział. Tylko czy Real by... Bo ja bym go widział, przyznam, bardziej trochę na zasadach wypożyczenia dwuletniego, jako taką bezpieczną opcję. Zobaczmy, może Anusz Widelec się zgodzą, słuchajcie. Nic tutaj nie stracimy w przypadku ewentualnego wypożyczenia, więc czemu by nie spróbować? Vallejo, wypożyczenie, nie są zainteresowani, spoko. A ciebie? Ciebie też nie chcą wypożyczyć. Szkoda, no co mogę powiedzieć, ale... A nie, za krótki koment, myślałem, że go możemy podpisać. Tak chciałem go wziąć z zaskoczenia. Dobra, wiecie co? Bo teraz jesteśmy w momencie, w którym zawodnikom się zaczną kończyć kontrakty. Może będzie tutaj akurat z tych graczy, których my sobie tutaj znaleźliśmy, ktoś, kogo umowa będzie wygasała. I takim zawodnikiem może być Olivier Giroud. Tylko czy my go tak naprawdę potrzebujemy? Już tak odrzucając na bok moją sympatię. Mamy Joveticza, który ma dużo czasu jeszcze, bo ma z jakieś 3-4 lata grania takiego okej. Mamy Dolberga, który ma być domyślnie naszym podstawowym napastnikiem. I mamy tych Francuzów naprawdę fajnych, którzy mam nadzieję, że się rozwiną dobrze. No nie potrzebujemy. No i widzicie, czasami nawet ja podejmę niezłą decyzję. Chcecie go wypożyczyć? Szkoda. Chcecie go sprzedać? Szkoda. No dobra, zobaczmy, czy ja mam jeszcze tutaj kogoś, kto mógłby mnie potencjalnie interesować z tych graczy. Dumfries mnie nie interesuje, znaczy interesuje, ale no nie, Lato nie. Więc przejdźmy, bo tutaj mamy paru zawodników, którzy mogą być ciekawi. Ale tak, Jordana Maviego teraz nie potrzebujemy, bo tam sobie samemu ogarniamy tą pozycję. O! Aha, jest wypożyczony z innego klubu, okej. No jestem Mukiel. To jest zawodnik bardzo ciekawy, słuchajcie, którego ja bardzo chętnie bym zobaczył w naszym klubie. Tylko czy ja go chcę teraz? Wydaje mi się, że po Mukiela, jeżeli nikt się po niego nie zgłosi, to my po Mukiela zgłosimy się po zakończeniu okienka transferowego, żebyśmy my go mieli na kolejny sezon, bo ja go nie potrzebuję w tym sezonie, ale w przyszłym byśmy się uśmiechnęli do tego zawodnika, bo pamiętajcie, że w przyszłym sezonie już tutaj nie będzie Hakimiego. Więc tutaj Mukiel byłby fantastyczną opcją. Z lewej strony mamy wtedy tego Ballo Touré, Heinricha, nie wiem, i Serrano, którego chcę rozwinąć jak najszybciej, więc to mi się podoba, to zwyczajnie mi się podoba. Jednak jest paru zawodników, których nie wiem, jak wyglądają umowy, a chciałbym zobaczyć, bo wydaje mi się, że ich ściągnięcie byłoby ciekawe i fajne. Przede wszystkim pierwszy gracz to David Silva. Ma w sobie to coś, ale nie ma w sobie kończącego się kontraktu, a szkoda. No dobra, czyli ten pomysł odrzucamy. Kolejny gracz, którego chciałbym zobaczyć w tym momencie, no szkoda, że sobie tego nie sprawdziłem wcześniej. David Silva byłby bardzo fajną opcją, żeby, wiecie, mamy tych młodych, którzy się genialnie rozwijają, a teraz spróbować ściągać tych starszych, ale którzy mają coś do zaproponowania, a nie troszeczkę tak jak Naldo, z całym szacunkiem dla Thierry'ego Henry'ego i jego zwariowanych pomysłów. Wydaje mi się, że warto by było tutaj zobaczyć, czy może będą jakieś fajne juventusowe spady, z całym szacunkiem dla tych zawodników, ale wydaje mi się, że to by było na pewno ciekawe. Mario Mandzukic ma w sobie to coś niewątpliwie i to byłby zawodnik, którego ja bardzo chętnie bym zobaczył u nas za jakiś czas, jako już tak na finiszu swojej kariery, żeby go ściągnąć, naprawdę nie miałbym z tym problemu. Zobaczmy, czy tu jest ktoś ciekawy. Khedira. Khedira byłby ciekawym zawodnikiem. Ja go sobie dodam do listy, bo cały czas jest ten Tousart kontuzjowany i moim zdaniem przydałby nam się jeszcze jeden mimo... Ale jaja! Znaczy ja go nie podpiszę, ale to jest śmieszne, bo przecież tutaj jakby Ramsey jest przerzucony ze swoim statusem arsenalowym. No dobra, zobaczmy, czy komuś z obrońców kończą się może kontrakty. Mykta Burda nie kończy mu się kontrakt. Giorgio by nawet na nas nie spojrzał. Martin Caceres wypożyczony, ok. Mattia De Sciglio niestety nie. Kim ty jesteś? A wiecie co? Zobaczmy go sobie, bo Anusz Widelec to będzie gościu, którego będzie nam warto nam wypożyczyć. Znaczy, nam się to będzie opłacało. Luca Pellegrini wykazuje wielki potencjał. Prześledźmy go sobie, słuchajcie, zawsze warto mieć takich zawodników na radarze. To jest gracz, którego nie ukrywam, że byłoby fajnie wypożyczyć. A czemu tu nie ma przerzuconego Buffona? Halo? Ciekawe, nie wiem. Dobra, tak więc Juventus mamy obadany. Zobaczmy sobie w takim razie Inter. Muszę to zrobić łopatologicznie, przyznam szczerze, bo zapomniałem o tym, że trzeba to zrobić, wiecie, menadżerem. Znaczy, no wiecie, o co chodzi, więc no popełniłem błąd i teraz siedzicie i patrzycie, jak klikam, jak ostatnio nie dojda. No ale takie życie, słuchajcie, no co mogę powiedzieć. Miranda, kończy się kontrakt, a szkoda. Czy jest tu ktoś ciekawy? No to taki Zadziwiający transfer, nie będę ukrywał. Stefan de Vrij to byłby ciekawy zawodnik do ściągnięcia, gdyby była taka opcja. Aczkolwiek on niedawno w sumie się przeniósł, więc jeszcze ten jego kontrakt raczej potrwa. Żumariu, niestety Żumario też nie do ściągnięcia. Ivan Perisic, Radja Nainggolan, to jest gościu, którego bym chciał. To by była impreza z Matuidim w środku pola, połamane nogi i wszyscy by się bali tamtędy przechodzić. Okej, no i napastnicy, no Mauro Icardi tam, nie chcę go. To jest ciekawy gracz. Wiecie co? Lautaro Martineza wydaje mi się, że warto, żebyśmy mieli pod lupą, bo to jest zawodnik, który może być naprawdę ciekawy. Zobaczmy jeszcze, czy w Napoli jest ktoś, kogo chciałbym u siebie zobaczyć. Alan, no kurde, uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Presnel Kimpembe to jest ciekawa opcja. Jest oczywiście tutaj już Kostas Manolas. Zobaczmy z pomocników, czy jest tutaj ktoś ciekawy. Diangana, ale raczej go nie ściągniemy. Fabian Ruiz. No, muszę powiedzieć, że imponujący występ podczas Euro U21. No i jest oczywiście Piotrek Zieliński, ale tutaj dla niego to byłoby absolutny regres, jeśli chodzi o pozycję w europejskiej piłce, przejście do naszego zespołu. No dobra, tak więc słuchajcie, zobaczmy sobie Francję i zobaczmy PSG, bo tu wydaje mi się, że może być ktoś, komu kończy się kontrakt, a my bylibyśmy dla jakiegoś Paryżanina ciekawą opcją. No i czy jest tutaj coś ciekawego? Ułóżmy sobie lepiej to w ten sposób, patrząc na tych graczy. Czy jest tutaj ktoś interesujący? To mamy nie byłby fantastyczny, ale nie. On wykazuje wielki potencjał, więc jak wykazuje wielki potencjał, to ląduje na naszą listę, żebyśmy mogli się, wiecie, przyjrzeć mu bliżej. Czy w pomocy jest ktoś ciekawy? Julian Draxler ma w sobie to coś. Ender Herrera, ale to jest jakby nowy napastnik. No niego nie chcę kupować, bo on odszedł jakby stamtąd. To jest nowy nabytek, nowe Verratti, to nie są nasze buty. No nic, no jakby musiałbym pomyśleć teraz o zawodniku, którym kończy się kontrakt. Adrien Rabiot, ale on już przeszedł. No nie jestem w stanie teraz nikogo wykombinować, więc nie chcę tego robić na siłę, słuchajcie. Bo byłoby to bez sensu. Fajnie, gdyby się dało wypożyczyć któregoś z tych pomocników Juve. No bo umówmy się, wydaje mi się, że nie wszyscy są im aż tak potrzebni. Na przykład taki Bentancur. To by było dla nas coś niesamowitego teraz jeszcze podczas kontuzji Tousarta. Ale wydaje mi się, że nie ma takiej opcji, żeby oni się zgodzili teraz na taką transakcję, bo po prostu nie. No właśnie. No szkoda, bo to by było znakomite wzmocnienie. No a tak, ta dziura w środku pola jest dosyć widoczna cały czas. To byłby zawodnik, którego mega chętnie bym u nas zobaczył, powiem szczerze. No spójrzcie na to, no to by było genialne wzmocnienie.
No, jesteśmy w stanie, wiecie, to co jest fajne, to jesteśmy w stanie zaoferować europejską piłkę w przyszłym sezonie. Taki Donny van den Beek w środku pola. No to by było coś, no nie będę ukrywał, że to jest wizja, która działa tak przyjemnie na mnie. O, ale jest jeden gracz, którego chciałem jeszcze zobaczyć. Czekajcie, Fernandinho to jest zawodnik, który wydaje mi się, że byłby bardzo ciekawym wzmocnieniem ewentualnym, ale niestety. To jak ma za krótki kontrakt na wypożyczenie, ale nie rozumiem trochę. Wiecie co? Taki Fernandinho, jeżeli byśmy go kupili poniżej 20, to jest ktoś, kto mnie interesuje. Na następne dwa sezony to jest ktoś, kto mnie interesuje. Spróbujmy jeszcze wcisnąć jakiś shit, a nuż się okaże, że Pep Guardiola zawsze marzył o Chadlim w swoim zespole. Potrzebowaliśmy w zamian obrońcy, pomocnika lub bramkarza. Co wy na młodego szwajcarskiego golkipera? Okej. Okej. To w takim razie zobaczmy, kogo mogę wam tutaj zaproponować. Co wy na to na Pep? Co ty powiesz na Pele? Okej. Nie, to nie. To w takim razie zaoferuj kwotę za piłkarza. Chciałbym zaoferować ci, Pepie, drogi, piękny, złoty, z błyszczącą czaszką, 14 milionów. Okej. Okej, to jest ciekawa, to jest bardzo ciekawy kierunek tych negocjacji. Bo ja nie będę ukrywał, że wydaje mi się, że na najbliższe dwa sezony taki Fabinho to by było coś. Ale oni chcą sporo pieniędzy. Zobaczcie, 86 oceny ogólnej. Taki Fabinho to jest naprawdę gwarant spokoju w środku pola na najbliższy sezon 2, bo... Ale z drugiej strony, jeżeli zacznie spadać szybko, to może być problem. No nie każdy jest Jamesem Milnerem. Ale z drugiej strony 13 milionów. Słuchajcie, zobaczmy, ile zejdą jeszcze. Słuchajcie, 13,5 miliona za tego gościa uważam, że to są dobre pieniądze. Jeżeli się okaże, że on nie chce miliarda w bonusach i pensji, to uważam, że to są dobre pieniądze. Tak więc porozmawiajmy z tym zawodnikiem. Zaproponuję rotacyjne, bo chcę zobaczyć. On chce być kluczowy. Okej, spoko, nie ma problemu. Jakby ja nie widzę w tym problemu, bo zawsze się dla niego miejsce znajdzie. 3 lata. To może sugerować, że on jeszcze nie powinien, wiecie, skończyć jako najgorszy zawodnik świata za pół roku. No i to jest coś, co mnie przeraża. I jeszcze ja mam to zaproponować. Powiem tak. Ja dam tutaj bardzo nisko. Jak się zgodzi, to się zgodzi. Jak się nie zgodzi, to się nie zgodzi.
Nie ma problemu, słuchajcie. Jakby musimy być świadomi tego, że podpisując zawodników z Anglii czasami będą takie sytuacje. To był transfer, do którego ja nie byłem w 100% przekonany, więc jeżeli ja nie jestem do takiego transferu w 100% przekonany, to też nie będę teraz nadwyrężał, wiecie, budżetu najmocniej na świecie tylko po to, żeby go ściągnąć, a ja nie wiem, czy ja chcę go ściągnąć do końca. No to umówmy, że no jakby o czym my mówimy? A jakby świat się nie zawali bez tego transferu, więc ja do tego podejdę na spokojnie, a jak podejdę do kolejnych transferów, o tym przekonacie się w kolejnym odcinku, bo ten właśnie się kończy. Widzimy się jutro, 7 rano. Na razie, piona!